Cześć, witajcie, Robert z tej strony. Jesteśmy na hydroforni. Dzisiaj Wam opowiem o tej skrzyneczce. Zobaczcie, pokazywałem Wam, jak składałem na warsztacie do, tutaj do zestawu hydroforowego. Opowiem Wam, co jest teraz, jak to będzie sterowane, co było przed, przed awarią zestawu hydroforowego. Zapraszam do subskrybowania kanału, zostaw lajka, napisz komentarz. Zapraszam na film. Zobaczcie, skrzyneczka już powieszona, podłączona do zasilania. Mamy w tej chwili podłączone trzy pompy. Dzisiaj będziemy podłączać czwartą. Zobaczcie, zestaw pod napięciem. Zestaw jest na tą chwilę zasilany, zobaczcie, z gniazdka. Zabezpieczony jest wyłącznikiem nadprądowym oraz wyłącznikiem różnicowo-prądowym z rozdzielnicy tutaj obok. Dobrze, omówmy sobie ten zestaw hydroforowy. Jak to będzie na tą, jak to będzie na tą chwilę działało. Pierwszy czujnik, presostat Danfossa, zabezpieczenie przed suchobiegiem. Tutaj zobaczcie, mamy nastawę. Poniżej zero przecinek siedem bara wyłączy nam się tutaj zestaw. Czujnik zasygnalizuje suchobieg. W zestawie mamy, zobaczcie, cztery pompy o mocy jeden przecinek jeden kilowata. Dodatkowo jest pompa P P O S pięć i pół kilowata mocy, ale ona jest sterowana osobno manometrem. A nas interesują te cztery pompy i zobaczcie, tu mamy wykonane przyłącza do tych pomp. Została nam ta pompa do podłączenia. Tutaj mamy za krótki kabelek, także wymienimy sobie go zaraz na dłuższy i podłączymy do rozdzielnicy. Następnie mamy tutaj jeszcze czujniki analogowe ciśnienia. One są akurat wykorzystywane w tej chwili do telemetrii. Jeden nam czujnik tutaj został jeszcze analogowy ze starego zestawu. Podsterownik, zobaczcie, pokazuje ciśnienie tłoczenia. Tutaj następny czujnik analogowy, tłoczenie, zbiornik przeponowy. I ten presostat, zobaczcie, na tłoczeniu będzie sterował nam tutaj zestawem hydroforowym. Przy spadku ciśnienia do cztery i pół załączy, przy pięć przecinek dwa bara wyłączy. Ok, a teraz zobaczcie, tu jest ta stara rozdzielnica. Zobaczymy, jak to było kiedyś przed awarią. Był falownik, zobaczcie, styczniki, falownik kroczący po pompach, przełączał nam się tutaj na każdą pompę. Jeżeli ciśnienie było niewystarczające, dołączał kolejną pompę. Teraz tutaj mamy podłączoną tylko pompę P P O S pod zabezpieczenie tutaj przed brakiem wody, tak zwany suchobieg.
No i będziemy mieć tutaj teraz tylko sterownik będzie nam pokazywał ciśnienie tłoczenia, także tak to zostanie na tą chwilę. Lampki awarii się świecą, pompy odłączone. Tutaj dodatkowo zobaczcie, ta pompa P P O sterowana manometrem. Oraz tu jest dodatkowo też presostat, zabezpieczenie przed dużym ciśnieniem. Oczywiście tutaj nie ma sterownika. Wykorzystałem tylko przekaźniki czasowe, także nie ma tu zamiany pomp. Także pompy co jakiś czas trzeba będzie przełączać ręcznie, aby były mniej więcej równolegle obciążone. Pracowałem mniej więcej po tyle samo godzin. Ok. Możemy zobaczcie każdą pompę. Dwójkę, trójkę, stycznik, bo pompy jeszcze nie ma, dopiero dzisiaj będziemy podłączać. Oraz czwórkę. Wszystko fajnie działa, także zajmiemy się teraz podłączaniem pompy numer trzy. Kabelek mamy. No to dobra, biorę się do roboty, podłączę i zobaczymy, jak to działa. Tutaj Wam jeszcze pokażę, zobaczcie, po odkręceniu tutaj pokrywy z puszki mamy trzy przewody fazowe, jeden uziemiający tutaj na obudowę, połączenie w gwiazdę, wymieniamy przewód, odpinamy zaciski i wciągamy nowy przewód do rozdzielnicy. No i zakończyliśmy pracę przy podłączaniu pompy numer trzy. Mamy ją już tutaj zapiętą. Zestaw się włącza, nabija ciśnienie. Poczekamy, aż się pompa wyłączy. Sprawdzimy sobie obroty, ok? Sprawdzimy obroty pompy numer trzy. Zobaczymy, czy nabija ciśnienie. Nabija, ok. Tak więc zobaczcie, pracę mamy zakończone. Zamykamy skrzyneczkę. On jest tutaj zasilany z gniazda siłowego, także w przypadku braku prądu podjeżdżamy agregatem, wypinamy wtyczkę, podłączamy pod przełącznik lewo-prawo i odpalamy agregat i wszystko powinno elegancko chodzić. No i trzeba będzie się pomału zwijać. Zbieram narzędzia i na dzisiaj wystarczy. Do następnego. Cześć!